Halo? Dzień dobry. Tutaj ogólnie ja, towarzysz Maczek. A to jest Korea. Korea Północno-Południowa. Ostatnio ogólnie wprowadzaliśmy najlepszy ustrój na świecie. Teraz jeszcze mocniej go wprowadzimy, żeby wszystkich utwierdzić we wspaniałości tego pięknego ustroju. O! Używanie samochodu w mieście. Tylko w jaki sposób my to niby zrobimy teraz? Jak my nie mamy kapitału politycznego. Wszystko wydaliśmy na wprowadzanie nowych tych podatków. Dobra, walić ofiarodawcę. To nie ludzie są dla nas ofiarodawcami, tylko my jesteśmy dla ludzi ofiarodawcami właśnie. No niech żyje komunizm. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Co możemy jeszcze lewackiego zrobić? Budowa dróg. To też państwowe mocno. To już jest na maksa. Odsetki od zadłużenia mamy sporo. Zasiłek dla bezrobotnych, jasne, no kurna. A, właśnie prawa pracy jeszcze nie ruszaliśmy. Musimy zmienić je. Jasne, że stajemy po stronie tych związkowców. Ale fajnie się robi powoli. O! Ho, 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 ho. Jak to samotny jestem? Wszyscy uciekli ode mnie? Aż tak źle jest? Nikt nie jest tu ideowcem. Tylko ja. O, zobacz. <laughs> Zaraz na wykres się skończy.
Ja pierdzielę. Gdzie tutaj jest te takie socjalistyczne? O, tu. Jasne, że po stronie związku stajemy. Ale boli mnie tyłek teraz. Taki socjalizm, żeby wprowadzić. To naprawdę trzeba być zdolnym człowiekiem. Naprawdę się wzruszyłem. Ja pieprzę. Jeszcze oddajmy ten państwo Żydom, to ogólnie będzie najlepiej. Dobra. Co to jest? Wywiad. Nikt nam nie grozi. Wszyscy popierają mnie. A wy myśleliście, że co, że Kim kłamie, że wszyscy go popierają? O. To socjalistyczne będzie. Mocno. Ale PKB nie mamy. A to zaraz ten. Może coś zrobimy socjalistycznego, co nam zwiększy PKB. O ile takie coś istnieje. Najwyżej coś takiego wynajdziemy. Tu wszystko pięknie. A zapomniałem, ja zmniejszyłem te emeryturki. A emerytury muszą być największe na świecie. Państwowa służba zdrowia. Wydatki na cele wojskowe to jeszcze nie. Wysyłamy ten, żeby wziąć zasoby ropy naftowej. Silni jesteśmy i mocarni. O ja pieprzę, mam deficyt. <laughs> Zwiększamy podatki. Dochodowy mamy na maksa. Podatek od wynagrodzeń max. Obrotowy max. Dzieci. Budowa dróg. Czekaj, nie, to wydatki. Tak, bo wiecie co, tak przeglądałem sobie i myślę, co ja opodatkowuję opiekę nad dziećmi? Tak było. Nie tego, nie zmyślam. Podatek obrotowy. Tutaj już sprawdzałem te. Zadłużenie rządu. Podatek od osób prawnych. To jest na maksa? Na maksa. Podatek wyznaniowy.
Nie wiem, to chyba jest ok. Podatek od hipermarketów. Od nieruchomości. O, to nam zwiększy równość. O jasne, że zakaż działalność dla jakiejś tej zagranicznej firmy. O, PKB nam skoczyło. O ja pieprzę. No nie. Ta seria miała pokazać, że socjalizm nie działa, a tutaj jest wszystko kuźwa na odwrót. Dawaj, opodatkowujemy jeszcze mocniej i mocniej i mocniej. Krypta na maksa chyba, podatek od posiadłości na maksa. Czekajcie. O, podatek od zysków kapitałowych. To też zwiększymy. Co wy tam kuźwa na giełdzie będziecie robić? Spekulować, wy źli ludzie. Od opakowań. Podatek od powietrza, podatek od podatku. Aha. Podatek od pustych domów. Opłata za zatory, opłata za opłaty, proporcjonalne kary. Bożu. O, do alkoholu. To może ten, no. Jasne, że zakaż. Co to ma kurna znaczyć palenie flagi? To chyba jakaś kpina. A zróbmy coś patriotycznego. <laughs> Na przykład dotacje na nowe samochody. No to będzie patriotyczne. Kurna głodowy strajk. Pogięło cię chyba. Spierdzielajcie wszyscy.
Zakaz kobietom prowadzić samochody. Bardzo mi się to podoba. Nie no, mi się bardzo podoba zakaz, żeby zakazać kobietom prowadzić samochody. Hazard. Czy w naszym państwie będzie hazard? Nie. Małżeństwa homoseksualne? Chyba nie w Korei. Bo uczęszczanie do kościoła. Co? Pozbawienie wolności bez procesu sądowego. Tak! To jest północno-koreańskie takie fajne. Jasne, no wsadzanie ludzi za kratki za nic. To jest spoko, spoko rzecz. Nie no, oni mnie wszyscy kochają, tam nie mam co obiecywać nawet. Prawo do prywatności powaliło cię. Czy chyba? To jest żart jakiś. Dawaj 100%. 86%. <laughs> Keep playing. Gospodarkę zdymisjonujemy. Wywalimy cię. I ciebie też wywalimy. Gospodarka, dawaj. Ho! Coś słabiej. Samych debili mam tutaj do rządu. No, w sumie niczego innego się nie spodziewałem w partii lewicowej. Okej. Dobra. Zwiększmy podatki. Kurde, tylko że ja już nie mam jak podatki zwiększyć. Podatek od węglowy, no. Ekolodzy i w ogóle ten nie pokochają.
Jasne, że tak. To wrogowie są. O. Kurna, te PKB spadło i teraz nie mam jak... Skąd mieć kasę. Kurna, na. Więcej z nich nie wydoję już. Jasne, że będziemy śledzić. Oczywiście. O kurwa. PKB nam spadło. W dupkę. O nie! Dobra, to wiedziałem, że tak się skończy. Dałem dochód podstawowy im. Bezwarunkowy. Dobra, dawaj, dawaj. Ja nie wiem jak... Nie wiem co ja mogę. Liniowy podatek dochodowy może mi tylko to naprawić jakoś. Gdzie jesteś liniowy podatek? Aha, to nie mogę mieć dwóch takich. Ej, socjalizm chyba nie będzie działał w pełni. Coś dochodowego szukam. Do automatyzacji? Gorszego tego chyba nie widziałem. Dotacji. Nie, dotacji nie mogę. Nie mogę. O, zakazujemy prywatnego wszystkiego tam. Czegoś tam. No. Jasne, że wspieramy. O, w dupę. Chyba to wszystko się zawala. Hazard? Nie, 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 nie. Czekajcie, a gdzie było to? O, tutaj. Zakazujemy teraz prywatną edukację. Tu zakazujemy.
No czemu nie? Nie rozumiem, dlaczego mieliby nie adaptować. Zakaz rozwodów. O, to jest fajne. Zamknij lotniska? No nie, chyba. O, to jest fajne. Tajne sądy. D, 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 D. Jak ich opodatkować, kuźwa. No nie wiem. Ja chyba zbankrutuję. Dobra, dawaj program kosmiczny, tak pod koniec walniemy i tyle. Korea can into space i tyle. Marx do pręgi entej. Jej. Wyciskanie z bogatych. Wszystko widzące państwo. Bliższa ciału flaga. Międzygalaktyczny socjalizm. Co to jest? No i mamy w pełni socjalistyczne, fajne państwo. Bardziej socjalistycznymi być nie możemy. A więc to chyba już jest koniec tej całej serii. Osiągnęliśmy totalny socjalizm i upadek moralny. No to ten.
No to cześć ogólnie. No tutaj sobie zapiszę jako autosa. No tu jest błąd. Sawę. A. Au. Au, ty, o, sawę. No, tutaj błąd ortograficzny był. A więc no to tutaj zakończymy naszą wspaniałą serię, naszą Koreę. Ogólnie jak podsumuję tą całą grę. No ogólnie żal.pl i zgrzytanie zębów. Dziękuję. Do widzenia.